Как собрать длинные волосы?
Jak spiąć długie włosy w kucyk?
Вот один из вариантов видео сегодняшнего дня.
Jeden z wariantów w dzisiejszym filmie. Wideo, które zostało stworzone specjalnie dla projektu FryzjerRoku.tv.
Видео, которое создано специально для проекта «Фризер».
Miłego oglądania.
Если вам кажется, что это просто, попробуйте.
Jeśli Wam się wydaje, że to jest łatwe, spróbujcie.
Если вы попробовали, и это действительно просто, поделитесь своим мнением, оставив комментарий под видео.
Jeśli spróbowaliście i okazało się to naprawdę łatwe, podzielcie się swoim zdaniem w komentarzach pod tym filmem.
Я напомню, что вы смотрите видео на проекте FryzjerRoku.TV.
Przypominam, że oglądacie film w projekcie FryzjerRoku.tv.
Этот проект создан специально для популяризации всего лучшего, что есть рынке парикмахерских услуг.
Projekt został stworzony specjalnie dla promowania wszystkiego, co jest najlepsze w branży fryzjerskiej Polski. Zapraszam serdecznie.
Добро пожаловать!